Siema, właśnie mamy coś innego, właśnie się zmieniło to, update. Mówili, że jest jakiś, może jakaś nowa mapa. Ogólnie tutaj mamy od gościa. Ogólnie nie wiem, gdzie to jest. No tu są te. To może... Nie wiem, gdzie to. Może O! O! A. Co? Tu nic nie ma? Tutaj! Co jest? To wygląda jak schody. Tutaj. Tutaj coś będzie nowego. O matko, co to jest? Magma Arena. Co jest? To, czy to są piłki nożne? Bo ja nie wiem. O Jezu, ale poleciałem. Jak to się gra? Albo tutaj. No jestem niebieski. Kulaminy. Jak to działa? Tu jest. Aha. O. Trafiłem? Nie. Jezu. Co tu się stało?